Co tam, nieuki? Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki, no, poświadectwowym. Skorbiony jestem, dobra. Zacznijmy do tego, że w końcu koniec szkoły. Dzieciaki nie będą musieli narzekać na wszystko i fajnie. Poza tym jak już wchodziłem, to miałem problem z wyszukaniem klasy i dobrze myślałem, że po prawej, bo byli po prawej. Ajajaj. I tak w ogóle to wy też tak macie, że kurde, wy też tak macie, że na przykład jak już skończyliście i macie iść do klasy, to jest tak zapchane. O Boże. To typowe polskie drogi. Nie, nie no, to typowe polskie drogi. Tu nie ma nic do gadania. O Boże. Już naprawdę to jest takie nudne siedzenie w szkole, że normalnie nie chciało mi się tam nawet pójść. No ale już w końcu może będzie daily, może nie będzie. Może. No, zobaczymy, jak to będzie. Na razie to robię odcinki na zapas, ale zresztą co mnie to obchodzi. Jakby co, ten film nie będzie w montażu, bo już wolę wypuścić, niż się męczyć znów. Ech. Ojej. W sumie granie i gadanie to jest złe, ale jak już bym robił gameplay, to bym musiał zmontować. Więc lepiej gadać i grać niż montować oczywiście. No ale cóż, szkoła skończona, mam nadzieję, że przeszliście do kolejnej klasy. Chyba że jesteście nieukami i nic się nie uczyliście przez ten cały czas. No ale cóż, teraz będą co tydzień mogą być dwa live'y, albo i nawet trzy. Zależy, jak to się wyrobi. No ale wiecie, żyć nie umierać.
Ale w końcu szkoła zainwestowała coś, żebyśmy coś pod koniec dostali. Nie tylko świadectwa i jak będzie już z paskiem, to o, już dostać coś. No ale cóż, oczywiście, jak to ja, wy też tak macie, jak ten, gadacie z ziomkiem i potem ten, na apelu, no, jak jesteście, to gadacie z kolegiem i potem jest koniec, że macie iść do klasy, to nie słuchacie, tylko gadacie. Właśnie to robiłem. Boże, skup się na graniu, a nie gadaniu. No, ale mój kolega, z którym gadałem, miał celujące. No, miał tam chyba z paskiem, nie wiem. Chyba nie, nie wiem, nie patrzyłem. Ale w końcu widziałem, że moja klasa ma jakieś świadectwo z paskiem. To moje duże osiągnięcie. No ale cóż. Ja was żegnam. Ja was żegnam. Widzimy się w następnym, albo jeszcze następnym, może na live'ie. Dobra, nara!